Yo, siemanko, z tej strony Vito, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Roblox na moim kanale, ze mną dzisiaj jest Bella.
Siemanko.
Jesteśmy dzisiaj w jailbreaku, słuchajcie, w Robloxie. A dlaczego tutaj jesteśmy? Ponieważ dzisiaj, słuchajcie, ja zamienię się w czołg w jailbreaku. Wiem, że jest to niewiarygodne, ale słuchajcie, tak będzie, zamienimy się zaraz w czołg. Mam nadzieję, że taki filmik wam się spodoba, jeżeli tak, zostawcie łapeczkę do góry, subskrybujcie mój kanał i wpadajcie na vitoshop.pl po epicką maskotkę, Hektorka, epicką kolorowankę, a my, słuchajcie, zaczynamy. No i teraz zapytacie, jak ja zamienię się w czołg. Słuchajcie, zmieni swój awatar w czołg i będziemy udawać czołg właśnie tutaj w jailbreaku, także myślę, że będzie epicko. Bella, nie chodź po mojej głowie.
Będę.
Nie chodź po mojej głowie.
A ja się zamieniłam w drzewo.
Będziemy, słuchajcie, tutaj trollować i <laughs> no widzę, już się zamieniłaś właśnie. Będziemy trollować innych graczy, zobaczymy, czy nam się uda ich strollować. Także słuchajcie, ja wchodzę na mój awatar, zamieniam się w czołg i zaraz zresetujemy sobie tą postać tutaj w jailbreaku. W tym momencie to robimy, uwaga, reset charakter i zobaczcie, co się teraz wydarzy. Zaraz tutaj podjadę do Belli czołgiem.
Nie?
Bella w to nie uwierzy. Zobaczcie, zobaczcie na to.
Aha.
Czołg w więzieniu. <laughs> Tak to wygląda, słuchajcie, jesteśmy zamknięci w więzieniu. Musimy poczekać 8 sekund, ale za chwileczkę pojedziemy do Belli, słuchajcie, tym czołgiem. Jest to po prostu zrobiony awatar. Linki do tego, jak możecie zrobić ten awatar, dam wam oczywiście w opisie, więc będziecie mogli sobie to stworzyć. Ja znalazłem ten pomysł u jednego z youtuberów, widziałem to na jednym filmie. On właśnie podał tam wszystkie opcje, jak stworzyć taki czołg, także myślę, że to jest mega fajna opcja, słuchajcie, żeby potrolować sobie tutaj ludzi. Musiałem wydać na to troszeczkę robuxów, więc jeżeli chcecie też się tak pobawić, to śmiało możecie. Linki oczywiście dam wam w opisie. Dobra, ja wyjeżdżam, słuchajcie, z tego więzienia.
Aha.
Gdzie jest tabela?
<laughs>
Ja wyjeżdżam czołgiem, siema.
Cześć.
To ja czołg.
Weź ja wsiądę tu.
<laughs> Dawaj, wsiadaj, wsiadaj do czołgu.
Okej, jestem.
Jedziemy zniszczyć ścianę tutaj.
To dawaj.
Zniszczymy ścianę i wtedy uciekniemy stąd. Uwaga, zobaczcie, jak czołg wystrzeli zaraz ze swojej armaty. Uwaga,
O, to ty niezły czołg jesteś.
uwaga, uwaga, uwaga.
I co?
<laughs> Jeszcze trochę, jeszcze trochę, bo ładuję armatę.
Aha.
Uwaga. Bum!
I bum!
Dobra, strzeliłem! Wychodzimy!
Dobra, ja też już wyszłam.
Jesteśmy, dobra, idziemy. Uciekamy stąd!
Aha. Fajna jest ta ucieczka.
Fajna jest to ucieczka, a czołg wygląda jeszcze lepiej, słuchajcie.
Dwa.
No <laughs> patrzcie, taki mini czołg jeździ po mapie. To jest po prostu epickie. Serio, to wygląda po prostu mega.
O, uciekliśmy.
Co ty, Bella, o tym myślisz?
No myślę, że może być ciekawie.
Że może być ciekawie. Ciekawe, czy czołg może wsiąść do samochodu. Jeżeli będę mógł wsiąść... <laughs> Dobra, czołg jest w samochodzie, dawaj, jedź ze mną.
Serio?
Chodź. Uciekamy stąd. Dobra. Jedziemy do bazy oczywiście kryminalnej tutaj.
O nie.
<laughs> Czyli jedziemy do bazy tych bandytów.
O nie.
Zobaczymy, czy nam się uda.
Jedzie za tobą policjant.
O nie, o nie, o nie, o nie.
O tak, o tak, o tak, o tak.
O nie, o nie, o nie. Dobra, my jedziemy tutaj.
A ja tu mam stłuczkę.
Ej, słuchajcie, ja bym potrzebował, wiem co, bazukę. Okej, słuchajcie, mamy już 40 tysięcy, więc idziemy w końcu do sklepu, mamy 5. poziom. Kupujemy.
Oho.
Jest, udało się kupić, dobra.
Ach!
Mamy Rocket Launcher i zobaczcie teraz na to.
Pokaż.
<laughs> Czołg z Rocket Launcherem. Wow!
Jak to wygląda, ej!
Ale daleko!
To jest nice, naprawdę. Czy ja mogę tak nieskończone strzelać?
Ale ludzie się zdziwią.
Chyba tak. Mam 10... Dobra, jedziemy. Jedziemy zrobić rozróbę gdzieś.
Ty to zabierz mnie i pojedźmy, nie wiem gdzie.
<laughs> Jadę po Bellę na razie. No pojedziemy coś obrabować tym czołgiem.
Obrabować koniecznie.
Będzie wesoło. Dobra, jedziemy. Ej, czekajcie, ja wezmę moją, lepszy mój samochód, ten.
I oni ciebie łapać nie będą.
Jedziemy Monster Truckiem. Pamiętacie, jak ostatnio go kupiliśmy? Jeżeli nie widzieliście, to wpadajcie na filmik. Właśnie tam wtedy kupiliśmy ten Monster Truck za 1 000 000 tutaj w Jailbreaku. I było epicko.
Oho.
Nie wiem, czemu ta grafika tak czasami się psuje troszeczkę tutaj u mnie.
Jest!
Może mój komputer jest zepsuty.
Widzę, że ktoś idzie.
Wow!
Raczej jedzie.
Jak tym się jeździ? Dobra, gdzieś Bella tutaj jest, widzę ją.
NNN, to ja, to ja!
Dobra, znalazłem Bellę. Siadaj.
Proszę mnie zabrać.
O, dobra, jedziesz na pacę. Dobra, jedziemy.
Tak, lubię tu jeździć.
I turbo!
Broń Wow, tylko nie do wody!
Woohoo! Dobra, jedziemy, słuchajcie, coś obrabować tutaj. Zobaczymy, czy nam się uda.
Koniecznie. Ej,
Dlaczego cały czas to mi się wyświetla tu? Przestań się wyświetlać.
mi też. To jest dziwne. O, ale można wyłączyć.
Dobra, no już. Jak?
No, ja miałam taką kropeczkę czerwoną.
No ale wyłączyłem. A to jak wyłączyć?
Tego się nie da.
Cały czas mi się to pojawia, to jest zepsute.
Ha, ha, ha.
No dobra, ja wiem, że ile mam czekać. Już wystarczy.
Co można tu obrabować? Tu się nie zmieścimy.
Ej, cały czas się to będzie mi pojawiało tu u góry.
O.
Ej, zablokowałem się.
Nie, nie, dobrze, dobrze.
Nie mogę wyjechać stąd.
Patrz, do tyłu jedziesz. O, patrz.
O dobra, zmieściliśmy się.
Dobra, co tu się dzieje?
Czekaj, szukam, szukam, żeby... Tu jest bank.
Patrz, jest worek
Jest bank, ale tutaj... Ej, był otwarty przez chwilę, widziałem.
pieniędzy. No, widzisz.
Dobra, jedziemy do jubilera. Może jubilera się uda ogarnąć.
Okej. Dobra. Koniecznie muszę zobaczyć rabunek w postaci właśnie...
O, jest, jest, jest otwarty. Dobra, jedziemy. Nie, nie, jest zamknięty chyba. Czekajcie, close it.
Jak to?
O jacie, musimy poczekać, aż się otworzy, nie wiem kiedy.
O jacie, o jacie.
A bank jest otwarty? Nie mam karty do banku.
Ha! Nie mam nic.
O której się otwiera, słuchajcie, ten?
Bo mnie strzelali.
Ja nie pamiętam. O, siemanko, siemanko.
Oni jedni.
Closed tutaj jest.
Tak, to są widzowie.
No widzę właśnie. Dobra, jedziemy do banku, tylko że my do banku się nie włamiemy, bo słuchajcie, nie mamy karty do banku.
A coś innego?
Ale chcielibyśmy się gdzieś tutaj wbić.
A tu może jednak?
No tu jest bank. Ale to trzeba mieć kartę, żeby do niego wejść.
No wiem, faktycznie.
Chyba że ja moją armatką to załatwię. Nie mogę wysiąść!
No, wątpię.
O, dobra, wysiadłem.
Wątpię, wątpię. Jakbyśmy grali zespołowo.
Uwaga! Psz.
Psiu.
<laughs> Pali się.
Pali się! Ej, fajne to.
Ej, otwarte!
Ej, no nieźle!
Ale nie mam karty.
Aha.
Jest! Działa! Biegniemy!
Biegniemy!
Koridor. Gdzie mamy iść?
Biegniemy! Rabujemy!
Koridor? Czołg w banku!
Koridor! Okej, dobra.
O!
Lecimy.
Gdzie są pieniądze?
Jak ci poszło?
Jak to przeskoczyć?
A ja jestem tu w innym miejscu.
O nie. Nie! Nie!
Co jest?
Nie! Zepsułem! Wpadłem do środka!
Nie psuj!
Nie! Już po mnie!
To trzeba przeskoczyć?
Nie, nie przeskoczyłem tego. Nie udało mi się.
Ja próbuję. No i patrz, ja nie dałam rady.
No, tam chyba jakiś dynamit trzeba podłożyć, Bella, i dopiero tam wbić.
Tak. Jest.
Dobra, equip.
Ja tak idę.
Mamy. Uwaga!
Uwaga.
Gdzie ona jest?
Z armaty!
Jejku!
Widzieliście, jak wystrzeliła armata?
Nie wiedziałam, o co ci chodzi.
<laughs> Dobra, dawaj, Bella, idziemy po furę lepszą.
O, Rocket Ammo!
Idziemy po lepszą furę, słuchajcie. Kupimy, znaczy nie kupimy, weźmiemy ten nasz Monster Truck. A ogólnie moglibyśmy jeszcze kupić jeszcze jeden super pojazd, który tutaj jest. Tutaj jest chyba ten motor taki, słuchajcie, mega szybki. On by był fajny ogólnie.
Dobra.
Dobra, jedziemy do jubilera, a potem spróbujemy jeszcze pojechać. Pojedziemy do więzienia. Dobra, ja przyjadę do ciebie, bo ty już widzę się zgubiałeś znowu.
Widzę, widzę!
Ej, przecież my mamy tą furę. A nie, to jest nowa fura.
Ja mam taką furkę.
Ej, przecież ja miałem taką coś.
Ej, jesteś w tym budynku.
Nie, to jest nowy jakiś helikopter.
Cześć. Nie było tego.
A nie, bo tamten to był w Med City. Sorry, mi się pomyliły już.
Cześć.
Wsiadaj.
No dobra. Wolę jechać...
Czy jedziesz swoim?
Nie, twoim, bo twój jest fajny.
Na pace czy tu?
Ja wolę na pace.
To siadaj na pakę.
Przejechałeś mnie.
No, wsiadaj. Dobra, już?
Tak.
Jedziemy. Dobra, jedziemy jubilera, zobaczymy, czy nam się uda okraść.
Haha!
O!
I kto teraz?
Nie gadaj, że możesz strzelać stąd!
No, a można?
Dawaj! Dawaj.
I co?
Nie, nie poleciało.
I czemu nie?
Czy ja to wyprzedzam?
Czy ja...
Leci!
Leci?
Działa, no! Wow!
Ej, no, uważaj!
O jacie, o jacie.
Ale fajnie!
Ej, epicko teraz to jesteśmy takim zgranym teamem. Ja mogę jechać, a Bella strzela z rakiety tutaj.
No nie? Oj, będą się mnie wszyscy bali.
Ale patrz, co się dzieje z tym samochodem, to się nie da jeździć normalnie.
O nie, o nie, ratuj nas. Dobra.
Dobra, jedziemy do jubilera.
Celuję! Celuję.
Celuj.
Ja będę gotowa już.
Celuj, celuj. Jak tutaj będzie gdzieś, będą chcieli nas złapać, to wiesz.
Gdzie są policjanci? Pyk! Ej, no czemu? A macie!
Dobra, ej, jedzie gdzieś.
Jest!
Słyszałem gdzieś, ale to chyba nie tu.
Pali się!
Dobra.
Dobrze, dobrze.
Zamknięty? Nie włamali się już chyba.
O nie!
Włamali się i się zamknęło. Nie, nie zdążyliśmy.
Dlaczego nas nie wzięliście ze sobą?
Nie, dlaczego nas tak załatwiliście? Dobra, idziemy do banku.
A jakąś kasę mamy. Dobra. Okej.
Ja jubilera normalnie okradają, ale bez nas.
Gdzie jest policja?
Ale cwaniaczki.
Tam się biją.
O, tu już strzela ktoś, dawaj, dawaj.
A macie!
Bo ktoś strzela do nas.
Ej, ale to są...
O, tu, policjant, dawaj, dawaj, dawaj.
A masz!
Dawaj, dawaj, dawaj w niego.
Strzelam!
Dobra, załatwiony.
Okej.
Okej, elegancko. Idziemy do banku.
Dobra. To na razie się chowam, żeby, wiesz, nie było...
Dawaj.
Ha.
Czołgiem do... Zamknięte.
O nie.
Nie, wszystko pozamykane, dlaczego?
Dobra, tam strzelimy sobie.
Patrz, patrz, czy tu nie ma gdzieś motorka.
Spoko, spoko. O, tam strzeliłam.
Gdzieś tutaj powinien być.
Auto. Tu się pali coś.
Jest, jest, jest. Dobra.
Gdzie?
Wiedziałem, że tu będzie.
A ja czym będę jeździć?
Wsiadamy. Ej, dlaczego nie działa motor?
Bo jesteś za duży.
Patrzcie na to. <laughs> Czołg na motorze.
Ty, a ja?
<laughs> Wsiadaj ty, może.
Tym razem już mnie chyba nie zabierzesz.
Wsiadaj. Dawaj, dawaj.
Mogę?
<laughs> Czołg na motorze, patrzcie na to, jedziemy.
Ja! Ale epicko!
Jedziemy, słuchajcie, ale epicko, nie? No to po prostu wygląda nice.
Ej, czemu ty masz taką dziwną głowę?
<laughs> No właśnie, nie wiem, bo z czołgu wysiadłem chyba trochę.
Jak nie ty w ogóle?
<laughs> Wiem, dobra, jedziemy do jubilera zobaczyć.
Ale jest ranek.
<laughs> Ale czołg na motorze wygląda super.
Co oni myślą, jak oni nas widzą?
No ja nie wiem właśnie, to jest dziwna akcja w ogóle.
Bardzo dziwna.
Dobra, mamy bank.
Gdzie jest policja?
Bank otwarty?
Nie?
Tak, otwarty. Idziemy.
Tak, otwarty? Dlaczego ja się spełnię tak przedziwnie?
A tu już teraz karty nie trzeba?
Nie wiem.
Trzeba. Zamknięte.
O nie.
Ej, ktoś ma kartę?
O nie. Na pewno nikt nie ma.
Dawajcie.
Nie będę żadnego Lamborghini kupować, no czy wy nie rozumiecie?
Otwierajcie. Dawajcie kartę. Kto ma kartę? Halo?
Nikt!
No serio? To idziemy do jubilera jednak.
No dobra, to idziemy. Pek! Dobra. Jestem.
<laughs> Dobra, jedziemy.
One będą chodziły za nami.
Wiem.
Zamiast kartę szukać.
To nie chodzą, spoko. Dobra, mam nadzieję, że jubiler otwarty. Zamknięty! To który jest ten jubiler otwarty? Ile można czekać?
O 25 w nocy.
Na jubilera. Czekamy na jubilera w takim razie. Aż się otworzy.
Ojejku, jakie rajderki, patrz! Ej, bo... Ej, dlaczego ona zabrała motor?
O nie, coś mi się stało. Coś się stało z moją postacią. O, dobra, już. Ej, mogę tak, mogę lufę schować.
Złaź z tego motoru. Hej, dziewczyno.
<laughs> Dobra, czekamy, słuchajcie, aż jubiler się otworzy, bo spróbujemy go obrabować. Mam nadzieję, że się uda tym czołgiem.
Myślisz, że tu się otworzy zaraz?
No, na pewno. O, już jest otwarte.
O, dobra, dobra, dobra.
Jesteśmy w środku, jestem.
Odsuńcie się, bo nie mogę.
Oła. Dobra, jak się bije? Którym się bije?
Okej.
F.
F, F, F.
Ej, w ogóle u mnie nie działa, ja nie mogę.
Ja też nie.
Ja jestem za niski chyba.
A ja? Ja nie jestem za niska.
Jak ja mam to zrobić?
Dobra, dobra, dobra.
Bella, ty nie jesteś chyba za niska.
Ja nie jestem za niska.
Ej, u mnie nie działa, ja nic nie zbieram.
Ty, bo chyba mamy
Co?
tą torbę już pełną.
Ja nie, jak? Jak my jeszcze nic w ogóle nie zebraliśmy.
No wiem, ale wyświetliło mi się coś.
Ja jeszcze nic nie zebrałem, bo jestem za niski, ja nie mogę, słuchajcie.
Okej, wychodzę stąd.
Próbuję coś zrobić, ale nie działa.
Ja idę gdzieś indziej.
<laughs> Nie działa mi to, halo.
Idę na górę.
Chciałem zabrać jakieś diamenty. Dobra, idziemy na górę, uciekam stąd. Ja nic nie ukradnę, słuchajcie, bo nie mogę <laughs> tym czołgiem.
<laughs> Okej.
Dobra, ale robimy lasery, uwaga.
Hopa. Hopa.
Hopa.
Hopa. Teraz to.
Oj, tu duże są takie. O, te duże może mi się uda.
Tak, są duże.
Dobra, mam!
Jest!
Zostaw!
Wzięłam.
Zostawcie mi, bo ja nie mogę rozwalać tamtych, ale mogę te zbierać.
Ja też tamtych nie mogę.
Ile pieniędzy?
Ej,
Ej, nie pokazuje mi, ile ja mam pieniędzy, a ty masz.
ty złodzieju jeden.
Ej, u mnie nie pokazuje tego, żebym ja miał jakieś pieniądze.
Odsuńcie się!
A u ciebie pokazuje, nie?
Jejku, jak oni blokują.
U mnie w ogóle plecaka nie pokazuje, słuchajcie.
Tak u mnie coś pokazało.
U mnie nie pokazuje.
Dobra.
Ja nie wiem, czy ja coś ukradłem, czy nie.
Okej. Czy już koniec?
Dobra, idziemy stąd.
A, tędy.
Ej, ja już życia prawie nie mam. Nie, mam trochę.
No, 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 no.
Dobra, czołg jedzie.
Jeszcze 500.
Ej, to zrobić to będzie trudne.
O.
O, jak to zrobić?
O. Ja tego sobie wezmę.
O jacie, o jacie.
Dobra, mam 2000.
O jacie, jak się wpakowałem. Ej, tu nie ma przejścia.
O jacie, o jacie. Ej, jak to niby przejść?
Czekajcie, tu jest chyba.
Jak ty tam poszedłeś?
Tu trzeba uważać na te światło. O dobra, leżę. <laughs> Nie udało mi się tego zrobić. O nie, dobra, słuchajcie. Myślałem, że uda się ukraść tego jubilera, ale nie udało się. Niestety czołg nie podołał, słuchajcie. Jestem w bazie kryminalistów tutaj. Dajcie znać, czy taki odcineczek wam się spodobał, jak byłem czołgiem tutaj w jailbreaku. I napiszcie w komentarzu, w jaką ewentualnie, w co innego możemy się przebrać tutaj w jailbreaku i kogoś potrolować. Dajcie znać w komentarzach, zostawcie łapeczkę do góry, jeżeli wam się podobało. Subskrybujcie kanał, wpadajcie na vitoshop.pl. Ja wam dzisiaj dziękuję za uwagę, widzimy się jutro w kolejnym filmie na kanale. Trzymajcie się, bo pozdrawiam was serdecznie, pa pa!
Pa, pa!